W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, dlaczego warto nauczyć się grać w szachy w każdym wieku, a w szczególności w wieku dziecięcym. Ponieważ jestem szachistą, który gra w szachy od ponad 30 lat, sam zademonstruję Państwu część z tych korzyści. I w tym samym czasie odniosę się do zarzutów, które kierowane są w stronę mojej osoby, jakobym wszystkie informacje, które do Państwa wypowiadam, czytał z urządzenia, które nazywa się prompter, zainstalowanego przed kamerą. A więc upieczmy dwie pieczenie na jednym ogniu. W dużym uproszczeniu, szachy to gra planszowa, która obejmuje wiele aspektów poznawczych, takich jak skupienie uwagi, wykorzystanie zasobów pamięci, kojarzenie faktów, planowanie czy kreatywność. Szachy odzwierciedlają sposób posługiwania się rozumem szachisty. Swoją drogą to bardzo unikalna gra. Można na własne oczy zobaczyć, jak królowa bije konia. A teraz już tak na poważnie. Jakie korzyści odniesie Twoje dziecko lub Ty, ucząc się gry w szachy? Po pierwsze, 14 czerwca 2019 roku w badaniu naukowym opublikowanym przez profesora Lillo Crespo dowiedziono, iż gra w szachy jest strategią ochronną w rozwoju demencji. I mimo iż dowody naukowe nie są zbyt silne, to uzyskane rezultaty w trakcie tego badania są naprawdę bardzo zachęcające. I jak zwykle przypominam, że odnośniki do wszystkich badań naukowych, na podstawie których tworzę obecny odcinek, jak zwykle znajdują się w opisie tego filmu. Po drugie, regularna gra w szachy poprawia wyniki nauki w matematyce. Jak czytamy w badaniu naukowym z 2017 roku w czasopiśmie PLOS ONE, zastąpienie cotygodniowego wykładu tradycyjnej matematyki wykładem opartym na instrukcji gry w szachy poprawia wyniki u tych osób w testach matematycznych. Po trzecie, gra w szachy ma pozytywny wpływ na iloraz inteligencji u dzieci. W badaniu naukowym opublikowanym w 2016 roku dowiedziono, że już po 4 miesiącach nauki gry w szachy u dzieci podnosi się iloraz inteligencji. To badanie naukowe było prowadzone w Wenezueli, obejmowało 4000 uczniów. Po czwarte, szachy rozwijają zdolności przestrzenne. Co to w ogóle oznacza? Zdolności wizualno-przestrzenne to zdolność do rozumowania, zapamiętywania oraz ustanawiania relacji przestrzennych między obiektami lub przestrzeniami.
Percepcja przestrzenna bardzo pomaga nam w sporcie. Szybka jazda samochodem wymaga dobrej percepcji przestrzennej. Gra w piłkę nożną czy gra w krykieta także wymaga lepszej orientacji w przestrzeni. A więc grając w szachy poprawiamy swoje zdolności oraz percepcję przestrzenną. To z kolei może nam pomóc w innych umiejętnościach lub w sporcie. Po piąte, szachy rozwijają pamięć słuchową. Czymże jest pamięć słuchowa? Pamięć słuchowa to zdolność do zapamiętywania, ale także i przypominania sobie informacji dźwiękowej i dzięki temu przyswajania wiedzy. Oznacza to, że każde słowo mówione, w szczególności dla Twojego dziecka, będzie przez nie lepiej zapamiętane. Lepsza pamięć to większe zasoby wiedzy, a większe zasoby wiedzy mają już wymierne korzyści. W podsumowaniu badania naukowego z 2015 roku z Iranu możemy przeczytać. Na podstawie uzyskanych wyników wykazaliśmy znaczną poprawę pamięci słuchowej u szachistów. W oparciu o wyniki niniejszego badania szachy można uznać za nową metodę rehabilitacji osób, które mają problemy oraz trudności w nauce. Prócz tego szachy uczą dyscypliny, kreatywności, cierpliwości, logicznego myślenia, samozaparcia i wytrwałości. Jeśli zatem nie wiesz, co kupić swojemu dziecku na najbliższy prezent, to kup mu szachy. Będzie to jedna z lepszych inwestycji w rozwój Twojego dziecka. Jak zwykle na końcu każdego filmu zachęcam do komentowania tego odcinka. Aha, jeszcze miała być reklama książki. Gdzie jest moja książka? Gdzie jest moja książka? Kto zgasił światło?